Pewnego dnia w pet shopowie nosorożec ze smakiem wcinał swoje jedzonko, a żółw miał chrapkę na jego jedzonko, bo nie jadł od 2 tygodni. Mrówkojad miał jeszcze gorzej. On nie mógł niczego jeść poza liśćmi, bo mrówka jest jego pet shop. Żółw może i miał marchewkę, ale stracił ją w szkole, bo jakaś dziewczyna go zabrała. Tylko nosorożec miał jedzenie. Mrówkojad starał się podbrać mu jedzenie, ale... Hej, co ty robisz? Nic. Mrówkojad uciekł, a nosorożec dalej wcinał swoje jedzenie. I wtedy spotkali się żółw i mrówkojad. I zaczęli ze sobą gadać. Jestem mega głodny, powiedział żółw. A ja też jestem mega głodny, powiedział mrówkojad. Może weźmiemy mu jedzenie, powiedział mrówkojad. A żółw powiedział, że to dobry pomysł, bo w sumie nie jadł od 2 tygodni, bo stracił marchewkę. A mrówkojad powiedział, że stracił jedzenie. Tak więc mrówkojad i żółw pomyśleli o nowym planie, że jeden zagada jednego, a drugi weźmie jedzenie. Plan był prosty jak budowa samolotu z papieru. Musiało się udać. Mrówkojad zaczął iść do samego nosorożca, który jako jedyny miał jedzenie. Tymczasem żółw schowany w krzakach czekał, aż powie, że dobra, tam zaczną gadać. Nosorożec zdziwiony zauważył, że mrówkojad zaczął do niego podchodzić, więc się na niego spojrzał. A po chwili zaczęli znowu gadać. Żółw jako ninja przeskoczył przez krzak, ale się wywalił. Nosorożec spojrzał i powiedział na żółwia: ale jesteś słaby, nie przeskoczyłeś nawet myszki. A mrówkojad, widząc, że jest zdezorientowany nosorożec, zabrał mu jedzenie. Żółw zobaczył to, ale nic nie powiedział i powiedział, że dobra, wstaje już i że dzięki, że coś powiedział nosorożec. I żółw poszedł sobie dalej. A wtedy nosorożec zauważył, że nie ma jego jedzenia. Co? W tym czasie żółw i mrówkojad zajadali się pysznym jedzonkiem nosorożca. Nosorożec powiedział, że on jest zagrożonym gatunkiem i że może umrzeć, bo jest jedynym gatunkiem w ogóle nosorożca, jest jedynym nosorożcem na ziemi. I przyszedł do samego mrówkojada i żółwia, żeby z nimi porozmawiać. Jestem zagrożonym gatunkiem, ostatni nosorożec na ziemi, powiedział nosorożec. A mrówkojad i żółw powiedział: nie, jesteś tylko jedyną zabawką, którą wylosowała nasza pani.
Nosorożec się wkurzył i powiedział, ale ja mam taki fajny nosek i tam mam fajne rzeczy i mogę was odciąć od mojego jedzenia. Mrówkojad powiedział, że może go zagilgotać na śmierć swoim noskiem. A żółw powiedział, że może się schować w pancerz i że mrówkojad może go popychać noskiem, żeby zaatakować i żeby nie pozwolić dotknąć jedzonka swoje nosorożcowi. Jest 2 na 1, powiedział żółw. Nie wygrasz z nami. A nosorożec powiedział, ha, myślicie, że przegram z wami? Ja mam jeszcze jednego kolegę. Pana Kartona jest silniejszy od samego żółwia. A jeśli nawet byłby silniejszy, to mamy jeszcze najlepszego kolegę na świecie. I on pokona z pewnością twój karton, powiedział żółw. Samego Zygzak Maku... Nie. Super Zinksa, powiedział żółw. 3 na 2, przegracie. Poza tym ten twój karton, to co on może zrobić? Są za silni, kartonie. Ten karton nie robił prawie nic, tylko stał sobie tako. Zwalniam cię, kartonie. Jeszcze tu wrócę, powiedział nosorożec. Kurczę, karton mnie pokonał. No dobra, skoro wygrana, to jemy. Niom, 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 niom. Ja też mogę? Możesz, powiedział żółw. Niom, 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 niom. Jeszcze wymyślę plan, żeby zdobyć moje jedzenie. Ha, ha, ha. Wreszcie po dobrym obiadku zasnęli. A w nocy zdarzyło się coś niespodziewanego. Chyba wiem, jak ich pokonać. Widziałem ostatnio, że nasza pani kupiła jakąś takie jakieś, nie wiem, zwierzętka chyba. Nie wiem, były całe czarne, ale mogę zobaczyć, co to jest. Dobra, już to widzę. Jest! Mam to coś. Tylko teraz pytanie za 100 punktów, jak ja mam to zrobić, jak nie mam rąk. Wiem! Rozwalę to moim pięknym rożem. Czy tam swoją bronią specjalną. Mam to coś! Idealnie zmieści się na karton. Trochę małe, ale myślę, że da radę złapać jedzenie. W sumie jest czarne, dlatego to da radę. Kurczę, uciekło, muszę je złapać. Dobra, dobrze, że jest takie słabe jak ja i znowu upadło. Nie, zostaw mnie, zostaw, powiedziało to coś. A nosorożec powiedział, że wypuści go, tylko żeby zrobił dla niego jedną rzecz. Dobra, zrobię. Tylko co?
Musisz zdobyć dla mnie jedzenie. Nosorożec odstąpił, a nietoperz poleciał. Turururu, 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 turun. Tu, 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 turun. Nosorożec czekał przez 3 godziny i myślał, co się tam dzieje. Kurczę, idę wreszcie, bo ja już nie wytrzymam po prostu. Idę zobaczyć, co się tam stało. Może go zabrali? Nie wiem, idę sprawdzić. I nosorożec poszedł zobaczyć, o co chodzi. I zobaczył, że nietoperz zamiast przynieść mu jedzenie od 3 godzin jadł. O hej, dobre jedzonko było. Całe zjadłem, ale trudno. Jest z plastiku, to sobie nic tam nie będzie. To pa! Nosorożec zobaczył na swoje jedzonko i zobaczył, że nic nie ma tam. Kurczę, ten nietoperz to jest silny jako. I wtedy magicznie obudził się Zygzak McQueen, tak na niego nazywamy, i się i. A kolejna część będzie trochę później. Jeśli wbijecie tutaj dużo łapek, to dam więcej części o tytule Jedzonko i Wojna.